Witam. Ostatnio zwolniłem tempo nagrywania filmów, a to wynika z problemów z przełącznikiem monitorów, który zakupiłem i po prostu zwyczajnie nie działa. Zmuszony więc byłem wszystko z powrotem poprzyłączać, jak było wcześniej, poszukać kolejnego zamówiłem, tamten odesłałem, dlatego nie bardzo miałem czas na jakieś tam dłuższe filmy. Przypomnę też o subskrypcjach, lajkach, udostępnianiu filmu, co zwiększa jego oglądalność i pozwala rozwijać się kanałowi. No naturalnie też nie pogardzę kawami, które jak na razie tylko, tylko te kawy generują tu jakieś tam dochody, które mogę przeznaczyć na zakup jakichś tam sprzętów. W tym odcinku chcę poruszyć jeszcze temat echa, bo nie wyjaśniałem szczegółów. Program został nieco zmodyfikowany w stosunku do tego pierwotnego. Efekt pogłosu generowany był oczywiście w sposób cyfrowy w ten oto sposób. Linia opóźniająca i mikser, który sumował sygnał w ustalanych proporcjach z wejścia z sygnałem opóźnionym. Konkretnie można było ten sygnał opóźniony yy, zmniejszyć jego amplitudę. I to było podawane na wyjście przetwornika cyfrowo-analogowego. Yy, później zająłem się efektem F H i niestety tutaj go nie narysowałem, ale trochę pokrętnie zrealizowałem ten efekt, że tu z wyjścia dawałem, jeszcze sumowałem sygnał z wyjścia, sumowałem z tym sygnałem tu, czyli jakby dwa miksery były. No to było z mojej strony akurat złe rozwiązanie, bo powinno to być, idea powinna być taka, że sygnał wejściowy jest mieszany z sygnałem opóźnionym i trafia na linię opóźniającą. To daje nam efekt echa. Stąd pobieramy sygnał na wyjście. Tak z punktu widzenia programu lepiej to zrobić. To jest dokładnie to samo, tylko inaczej narysowane. Yy, przedstawiając to w ten sposób, czyli sygnał z wejścia trafia na mikser, gdzie miksujemy sygnał wyjściowy z, i tu ustawiamy proporcję wzmocnienia sygnału opóźnionego, tak jak w tym przypadku, ale sygnał z wyjścia trafia na linię opóźniającą. W efekcie echa sygnał z wejścia trafia na linię opóźniającą, a tu sygnał zmiksowany z wyjścia. To, co ja zrobiłem z tymi dwoma mikserami, no generalnie działało, ale niepotrzebnie było tam wykonywane kolejne y, operacje czasochłonne, mnożenia i tak dalej. No jak widzicie, w miarę to dobrze wyglądało na tym mikrokontrolerze, ale pamiętajcie, na jakiej częstotliwości on pracuje. Y, I tu do pewnego tematu, jak widać, ja to już sobie wcześniej to przygotowałem, tylko właśnie te zawirowania z tym mikserem, tym przełącznikiem wejść, przełącznikiem powiedzmy komputerów pojawi się problem. Przesuwanie. Otwarte czy z kreską? A to już sobie sprawdzicie. Nie wiem, czy tu nie mam błędu. Coś czuję, że chyba tak. W kodzie programu, aby uniknąć czasochłonnych operacji mnożenia, dzielenia, o ile się da, używam przesuwania w lewo lub w prawo. Przesunięcie o jeden bit to jest mnożenie, dzielenie przez dwa, o dwa bity przez cztery i tak dalej, czyli możemy tylko i wyłącznie mnożyć i dzielić przez potęgi dwójki. Naturalnie można kombinować tak, że jak chcemy, o ile podział, znaczy to, to mnożenie czy dzielenie jest wartością stałą w kodzie programu niezmienianą, to rozbijamy na podstawowe jakieś operacje. Kiedyś na przykład jeszcze za czasów C sześćdziesiąt cztery yy, miałem mnożyć przez czterdzieści i aby to zrobić szybko, to rozbiłem to po prostu yy, najwyższa bliska czterdziestu to będzie trzydzieści dwa, tak? dwa do piątej, trzydzieści dwa. No to sobie tu zapiszemy trzydzieści dwa. No i brakuje nam ile? osiem. No osiem to jest akurat dwa do y, trzeciej, tak? Czyli trzydzieści dwa plus osiem. Plus osiem. Czyli wykonujemy napra- tak naprawdę przesuwanie w lewo o pięć bitów, później te, tej samej wartości o trzy bity i sumujemy uzyskane wyniki. I to będzie wykonane bardzo szybko w porównaniu do jakichś tam innych kombinacji zwykłego dzielenia przez czterdzieści.
I tu chcę Wam powiedzieć, dlaczego na przykład nie używałem tam liczb ze znakiem i różnicę o przesuwaniu arytmetycznym i logicznym. Jeżeli przesuwamy o cztery bity w prawo, czyli dzielimy przez szesnaście, mamy tu jakąś liczbę x, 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 a to już to w lewo, czyli tu jest błąd, mnożenie. No to oczywiste jest, że po prostu tu na najniższych pozycjach dojdą nam zera. No i to jest powiedzmy proste. To wykona każdy mikroprocesor. Natomiast no i tak też będzie w wypadku mnożenia bez znaku liczb. A przesuwanie arytmetyczne, które nie występuje we wszystkich mikroprocesorach, trzeba o tym pamiętać, wygląda nieco inaczej. Tu chodzi o rozszerzenie, to jest różnie nam nazywane przesuwanie z rozszerzeniem logicznym, coś, czy arytmetycznym, czy coś takiego. Mamy tu tą naszą liczbę i jeżeli ostatnią pozycją jest zero, to po jej przesunięciu dopełniamy ją zerami. Jeżeli ostatnią pozycją jest jedynka, to dopełniamy jedynkami. Gdzieś tam w kodzie był taki fragment, który znaczy na pewno się pojawił, może go nie było w pierwszym kodzie, gdzie pobierałem dane, kopiowałem dane z przetwornika A D C dwunastobitowego, czyli mieliśmy taką sytuację. Zrobię odstęp po ośmiu, żeby było widać. O. Tradycyjnie, zależnie od ustawień tego prze-, przetwornika, będziemy otrzymywać coś takiego. Ale żeby ta liczba była poprawna, powinniśmy badać ten bit i zależnie od sytuacji, jeżeli jest zerem, to pokazać to, dać to w tej postaci, a jeżeli jest jedynką, ten tu bit, ten, nazwijmy go Y, niech będzie, albo B. O.
Dzięki temu mamy cały zakres, bo zobaczcie, że w sytuacji takiej, jak, jak zawsze dajemy to same zera, to nie osiągniemy maksymalnej możliwej wartości dla szesnastu bitów. I taki błąd jest na przykład w sterownikach do e-papieru, takich chińskich, gdzie źle rozszerzają właśnie z ośmiu bitów, nie, z, z dwóch bitów na cztery. Źle robią rozszerzenie i w konsekwencji ten wyświetlacz przy pracy, może pokażę dokładnie, o co chodzi. Wyświetlacz ma możliwość uzyskania szesnastu odcieni szarości, ale może pracować, znaczy sterownik przyjmuje też dane nie tylko czterobitowe, ale aby szybsza była komunikacja, dwu, yy, trzybitowe, a nawet jednobitowy kolor. A w czym jest problem? Jeżeli mamy kolor szesnastobitowy, to wszystko działa ok, tylko wolno. Jak mamy kolor, przyjmijmy już ten skrajny przypadek, czyli jednobitowy, nie robi tego rozszerzenia arytmetycznego, w konsekwencji kolor numer zero jest poprawny, a kolor numer jeden wygląda tak, czyli osiem, a nie piętnaście. I obraz jest przyciemniony. Ten sam problem występuje przy rozszerzeniu, no powiedzmy, że jest tryb dwubitowy, więc y, rozszerzony jest w zły sposób, czyli tak, zero zero poprawnie konwertuje do zero zero, zero jeden już niepoprawnie do zero jeden zero zero, jeden zero niepoprawnie do jeden i jeden jeden niepoprawnie w ten sposób. Czyli tu mamy C zamiast F. Tu mamy osiem zamiast yy, w pamięci teraz tak bitowo to ja dobrze nie liczę. Powinno być jeden, zero. A nie, tu, tu jest akurat dobrze, to, to ja się machnąłem. Ale tu będziemy mieli źle. Czyli tak, tu jest ok. A tu powinno być rozszerzone do y, zero jeden jeden jeden, czyli siódemki, tak? Do siódemki, a co mamy? Mamy wartość cztery. W konsekwencji, pracując w innym trybie niż czterobitowy, mamy y, kolor biały nie jest kolorem białym, tylko jakimś tam szarym. No i inne pośrednie też dostają po tyłku. Takie są chińskie produkty. A tyle kasy, co za niego chcą, to masakra. I samego sterownika nie można kupić, trzeba kupić z wyświetlaczem. A co ciekawe, aj tu niepotrzebnie skasowałem. A co ciekawe, same wyświetlacze kupić można, więc ktoś powie, no by przecież sterownik można by sobie zbudować. Można by. Tyle, że nie udostępniają dokumentacji komunikacji z wyświetlaczem, a inżynieria wsteczna to niestety nie jest taka prosta i tania sprawa. Tu mi się prawie na pewno wydaje, że powinno być otwarte. Skówka, zasówka, no polskie jest popierdzielone jak ruski czołg. Czyli widzicie, że występuje tu pewien, pewien problem. Jeżeli nie mam tego przesuwania zrobionego poprawnie. Teraz y, to samo jest przy przesuwaniu w prawo. Jeżeli mamy jakąś tam liczbę, przesuniemy w prawo, podobnie dzielenie liczb bez znaku, to te cztery bity oznaczone tu Y nam znikną, a na najwyższych pozycjach pojawi się jedynka. Arytmetycznie przesuwając, podobnie jak tu, zależnie od wartości tego bitu, znaczy tego tu najwyższego, będą dostawione zera lub jedynki. Kto chce, niech sobie jako zadanie domowe wykona prostą operację. Przesunie tak yy, arytmetycznie i logicznie liczbę zakodowaną w U dwa albo U dwa, jak to woli. Mnie to się z zespołem takim kojarzy z lat dziewięćdziesiątych.
I zobaczy, jakie otrzyma wyniki. No będą na pewno bardzo ciekawe. Zobaczycie, że otrzymacie nagle y, taka liczba dzielona w ten sposób, y, żeby to zrobić szybko, bez użycia odpowiedniego rozkazu assemblera, który nie zawsze istnieje, jak wspominałem, spowoduje, że liczba z ujemnej się zrobi dodatnia. Ciekawe, nie? Czyli dwa razy trzy nie da nam, znaczy dwa razy minus trzy, yy, czyli przydzielajmy powiedzmy sześć dzielone na, na dwa nie da nam trzy, yy, znaczy minus sześć dzielone na dwa nie da nam minus trzy, tylko yy, plus powiedzmy trzy. No, ile da, to sobie sami sprawdźcie. W każdym razie wynik na pewno będzie błędny. I teraz się właśnie zaczynają schody. Jeżeli mamy mało czasu procesora, yy, albo chcemy napisać kod w miarę uniwersalny, żeby działał najszybciej jak to możliwe na wszystkich możliwych mikrokontrolerach, mikroprocesorach, to trzeba unikać pewnych yy, rozwiązań typu liczby zmiennoprzecinkowe, typu właśnie mnożenia arytmetyczne. I dlatego u siebie użyłem operacji logicznych, tego przesuwania w lewo, w prawo. Już nie pamiętam, czy tam, tam chyba w, przesuwam w prawo, żeby podzielić przez dwieście pięćdziesiąt sześć. Ma to wadę. Otóż te sygnały, które tam później powiedzmy sumuję, czy tam jak wzmacniam, czy, czy zmniejszam głośność, w efekcie to zero, które powinno być tą wartością połową w wypadku, w wypadku dwunastobitowego przetwornika, to będzie dwanaście bitów, to będzie, coś przesadziłem, a to jest dziesięć bitów.
cztery, aj kurde no, się tu motam. dwa do dwunastej cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, czyli połowa dwa tysiące czterdzieści osiem, czyli hex osiem zero zero. To zero będzie nam pływać. No, nie ma tu dużego problemu w wypadku układu, który wam pokazywałem z tym echem, ponieważ i tak tam dalej w obwodach są kondensatory, więc one zapewnią to zero na odpowiednim poziomie, ale gdybyśmy miksowali wiele kanałów, to pojawi się problem stuków w momencie przyłączania, wyłączania kolejnego kanału, bo wtedy ten poziom zera nie jest utrzymany. W takiej sytuacji trzeba użyć już liczb, yy, liczb ze znakiem, aby zero było tym zerem, czyli połową wartości przetwornika. No i niestety wtedy skazujemy się już na pewne operacje, które przez niektóre mikroprocesory nie będą wykonywane szybko, no bo oczywiście możemy sobie to, te rozszerzenia robić tutaj sami, ale to są kolejne rozkazy assemblera, co spowoduje spowolnienie działania mikroprocesora. No i spowolnienie wolnego już A V R-ka, no nie jest dobrym pomysłem. A wracając do A V R-ków, to jest, yy, znalazłem tak, przetworniki dość tanie, dwunastobitowe. Powiedzmy, że to jest trochę przesada, no i tu akurat to musiał kombinować, że S P I, żeby zapędzić do roli tego interfejsu, bo interfejs nie jest typowy. Jest, wygląda mi na, bo w nocie katalogowej nie, nie widziałem tego, wygląda to mi na kwadrat S, a jak wiecie, czegoś takiego nie ma w A V R-kach. A ten moduł to mnie po prostu zaciekawił, niewielka cena. Może kiedyś to kupię i wypróbuję, zobaczę, do czego to się nadaje, bo do małych mikrokontrolerów może to być naprawdę fajna sprawa. Tu mamy szesnastobitowy przetwornik, jak pamiętam, ale też już o interfejsie, o, tu nic nie jest napisane, ale coś znalazłem.
A nie, to ten. Ten jest, to się tu pomyliłem. Ten przetwornik to jest po i kwadrat S, szesnastobitowy, dwa razy szesnaście bitów. No i tu będzie problem, żeby to z A V R-kiem pożenić, ale to powinno się dać. Jest tu co prawda i kwadrat C, ale czterysta kiloherców. To jest jedno, ma jedno wyjście. No i ile możemy z niego wyciągnąć? Mamy zegar szesnaście megaherców. Yy, znaczy na szesnastu megahercach wyciągniemy i kwadrat C czterysta kiloherców, pójdzie dziewięć bitów nadaną i trzy bajty trzeba przesłać tam w sumie adres i, i dwa bajty yy, młodszy, starszy yy, wartości, którą wysyłam, i jeszcze w tym starszym można tam yy, ustawiać w, w tryb obniżonego poboru mocy i tak dalej. No jak widzicie, idzie wyciągnąć około czternastu kiloherców, czyli więcej niż ma A D C yy, przy dziesięciu bitach w A V R-ze. To jest dobra wiadomość. No jednocześnie też jest o tyle dobra, że y, mamy mało pamięci RAM, więc i tak nie będziemy się tu mogli rozpędzić. Ale przy tych ośmiu kilo, powiedzmy, że siedem kilo można poświęcić na próbki, więc mamy cztery kilo pasmo, czyli takie telefoniczne. Y, efekty pogłos lub krótkie echo jak najbardziej by zadziałały. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć taką konstrukcję na, no tu już muszę wziąć, jeśli chodzi o A V R-ki, A T M G, która ma tej pamięci więcej, ewentualnie te nowe Uno R trzy, tam można bardziej poszaleć. Ono ma zresztą D A C, o ile jest obsługiwany, to jak najbardziej można go wykorzystać bez dodatkowych jakichś modułów, tak jak tu. No ktoś powie, można by użyć P W M-a. Tak, ale szesnaście megaherców i chcemy uzyskać dziesięć bitów. Maksimum piętnaście kiloherców. No i tu już powiem wam, że karmienie jedną próbką na, na jeden tam, żeby P W M się zmieniał po każdej próbce, to będzie na pewno problem. No, Myślę, że te osiem kiloherców to już by całkiem dobrze działało, więc to też jest jakiś tam trop, że można spróbować z P W M-em. Od waszych komentarzy zależy, czy, czy, czy będę próbował robić to na A V R-ze, powiedzmy z P W M-em lub tym modułem, który tu widzicie. No z tym modułem mogę od razu powiedzieć, że się uda, tym bardziej, że i kwadrat C w A V R-ze, Arduino A V R jest buforowany, więc w czasie, kiedy wysyłane są dane do przetwornika, teoretycznie możemy też przetwarzać sygnał. Dlaczego teoretycznie? No bo tu trzeba by skorzystać z przerwań, więc będzie trzeba napisać kawałek softu na piechotę. Nie skorzystamy z funkcji, które udostępnia Arduino, bo one działają tylko w pętli głównej, no i powiedzmy, że są no, tak mało przewidywalne czasowo. Naturalnie ten sposób też by warto sprawdzić, jak to się zachowa, ale trzeba pamiętać, że wtedy jakakolwiek komunikacja, na przykład po serialu, będzie zakłócała nam proces przetwarzania analogowo-cyfrowego, więc tu trzeba by użyć po prostu własnych rozwiązań, pomijając bibliotekę Arduino do przetwornika A C. Nie jest to jakieś wybitnie trudne, jakimś timerem trzeba taktować sobie proces przetwarzania przetwornika i odczytywać w równych odstępach czasu. No, oczywiście przerwania inne będą troszkę zakłócały, przesuwały moment tej pobrania próbki, bo nie ma tu wielopoziomowego systemu przerwań. Jest na to pewna sztuczka, ale to w praktyce tak jest, jak tych sztuczek zaczniemy tam łączyć, jedna, druga, trzecia, to jest jak z tymi, powiedzmy, szeregowymi, tymi interfejsami programowymi, że jak jednego używamy, to działa dobrze, używamy dwóch i zaczyna się wszystko sypać. Dobrze, film się zrobił przydługi, a miał być tylko o tym, dlaczego takie, a nie inne operacje y, zrobiłem w kodzie. Przy okazji już wszyscy, którzy subskrybowali, którzy postawili mi kawę w kwocie minimum pięćdziesiąt złotych, powinni mieć kody, znaczy cały ten projekt wysłałem zipem, powinni wszyscy otrzymać. Jak ktoś nie dostał, proszę o kontakt. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji, udostępniania, lajkowania i kaw. Dziękuję, do usłyszenia.